Mam okazję zaprezentować Państwu dosyć oryginalną i egzotyczną w Europie broń produkcji amerykańskiej. Jest to legendarny Sharps. Sztucer, karabin stworzony początkowo dla strzelców sportowych w Stanach Zjednoczonych oczywiście, ale później masowo używany przez zawodowych łowców bizonów. I ten sztucer, który jest w moich rękach, jest to sztucer wyprodukowany na początku dwudziestego wieku przez firmę Sharps, z tym, że broń jest już na proch nitrocelulozowy, to nie jest na proch dymny broń, tylko na proch nitrocelulozowy. Jest oryginalna amerykańska luneta, jest przyspiesznik. Ogólnie rzecz biorąc, broń jest le- lekka, lżejsza o połowę od tego, co prezentowały wcześniejsze modele z epoki prochu dymnego, przeznaczone do strzelania bizonów, yy, łosi i w ogóle grubego zwierza na kontynencie amerykańskim. To jest yy, Sharps już na proch dymny, na nabój średniego kalibru, w bardzo dobrym stanie. Wszystkie części są oryginalne, luneta, montaż. No jest to rzecz dosyć rzadka w Europie. W Europie Sharps nigdy nie był popularny. Trafiające się egzemplarze tej broni można było policzyć na palcach jednej ręki. To jest po prostu broń, która nie zrobiła tutaj w Europie kariery, dlatego że Europejczycy w tym czasie, kiedy Sharps był popularny w Stanach Zjednoczonych, mieli do dyspozycji o wiele lepiej skonstruowane, wyższej jakości sztucery produkowane na kontynencie europejskim lub w Anglii. Sztucer ten firmy Sharps i systemu Sharps prezentuje klasyczny system broni gwintowanej z ryglowaniem pionowym, klinowym, z zamkiem klinowym, tak jak w armatach <laughs> współczesnych. Wyposażony jest w przyspiesznik typu niemieckiego.
Napinamy przyspiesznik i wystarczy leciutkie dotknięcie spustu, pada strzał. To jest przyspiesznik, tak zwany typu niemieckiego. Luneta na tej broni, to znaczy celownik optyczny, poprawnie, <laughs> jest klasyczny, angielski, długi, e, przepraszam, nie angielski, amerykański, przepraszam, e, długi e, i ten typ celownika optycznego utrzymał się na, w armii amerykańskiej na przykład do y, czasu wojny w Wietnamie. Wielu snajperów w czasie wojny w Wietnamie miało karabiny wyposażone w takie właśnie długie celowniki. No, nie oszukujmy się. Amerykańska optyka nie dorównuje optyce niemieckiej, austriackiej. To nie jest Zeiss, to nie jest e, Kahles czy Swarovski. <laughs> Broń tego systemu, ogólnie rzecz biorąc, jest ciężka, grubo y, zbudowana, od typowa taka amerykańska robocza broń do polowań, y, do strzelań sportowych. Mówiąc strzelania sportowe, miałem na myśli sporty strzeleckie uprawiane w dziewiętnastym wieku, w końcu dziewiętnastego wieku. Dlatego, że wtedy panowała jeszcze inna moda i inny typ broni sportowej.